Cześć, witam was w kolejnym materiale na tym kanale i dziś o tym, co możemy dostać od Marvel Studios na D dwadzieścia trzy, solowym filmie Herculesa i nie tylko. Także co? Jedziemy! Już jakiś czas temu odbył się San Diego Comic Con, na którym dostaliśmy ogrom nowych informacji na temat nadchodzących produkcji M C U, ale we wrześniu czeka nas podobna impreza. Może nawet o wiele większa, będzie to D dwadzieścia trzy. Dokładnie dziesiątego września zostaną ogłoszone nowe produkcje od Marvel Studios, a także dostaniemy jakieś zwiastuny lub zdjęcia bohaterów poszczególnych filmów i seriali. Jednak co dokładnie możemy dostać na D dwadzieścia trzy? Zapewne Kevin Feige zająknie się o serialu Armor Wars, o którym na razie nic nie wiemy. Na S D C C ku ogromnemu zdziwieniu fanów nie dostaliśmy żadnego zwiastuna ani nawet pierwszego wglądu na serial, więc teraz chyba nadszedł na to czas. W przypadku Armor Wars, który będzie chyba produkcją szóstej fazy, pokażą nam pewnie jakiś plakat, ale zawsze to coś. Oprócz nowości na temat powyższego serialu, może dowiemy się czegoś więcej ogólnie o fazie szóstej, a szczególnie o jej trzech dotąd zapowiedzianych filmach Avengers The Kang Dynasty, Avengers Secret Wars oraz Fantastic Four. Może dostaniemy też teaser Ant-Man and the Wasp Quantumania, ale jest to chyba mało prawdopodobne, bo film ma premierę w połowie lutego, a więc za pół roku. Oprócz tego więcej informacji o serialu Secret Invasion, Echo oraz Guardians of the Galaxy Volume trzy. A propos kolejnej części przygód Strażników Galaktyki, reżyser James Gunn wypowiedział się na temat samego filmu. Jest on o wiele większy od poprzednich dwóch, bardziej emocjonalny od poprzednich dwóch i o wiele dłuższy od poprzednich dwóch. Większy pod każdym względem. O tym, że Guardians of the Galaxy Volume trzy będzie ogromnym filmem, który zakończy historię części głównych bohaterów, no wiemy od dawna, ale dotąd były to nieoficjalne przecieki, a teraz potwierdził je sam reżyser. Na pewno rozwiną wątek Rocketa, bo w sumie to paradoksalnie za dużo o nim nie wiemy. W filmie ma podobno powrócić też Gamora, a więc gdzieś tam może przewinie się wątek multiversum. Jesteśmy w trakcie zdjęć do serialu Ironheart, który premierę będzie miał jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przed wami teraz zdjęcia z planu, na których możecie zobaczyć między innymi Dominique Thorne w stroju Ironheart. Zwróćcie uwagę, że większa część zbroi zostanie wygenerowana komputerowo, przynajmniej w tej sekwencji. Z kolei na tym zdjęciu możecie zobaczyć Anthony'ego Ramosa wcielającego się w postać The Hooda, tajemniczego maga, który będzie głównym antagonistą serialu. Pojawienie się samych zdjęć w internecie oznacza, że wkrótce będziemy dowiadywali się coraz więcej na temat fabuły Ironheart. Taika Waititi, reżyser między innymi Thor Ragnarok, potwierdził, że ruszyły prace nad solowym filmem Herculesa, który zadebiutował w pierwszej scenie po napisach w filmie Thor Love and Thunder. Jest to bardzo dobra informacja, bo myślę, że rozwinięcie takiej postaci, jaką jest właśnie Hercules, wyjdzie studiu Marvel zdecydowanie na plus. Możliwe, że w tej produkcji zobaczymy albo origin story Herculesa w M C U, albo jego polowanie na Thora, na które wysłał go Zeus.
W dzisiejszym materiale to wszystko. W komentarzach możecie napisać, co wy sądzicie o dzisiejszych newsach, a teraz ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się ciepło, cześć!